Konferencja, która się odbyła, konferencja Szkolne Wyzwania do Zdrowego Odżywiania, była takim zwieńczeniem trzyletniego cyklu szkoleń dla intendentów i pracowników kuchni. I w ramach tych szkoleń również był zorganizowany konkurs na najlepszy jadłospis dekadowy Obiad z głową. Program Jedz z głową jest programem polityki prozdrowotnej w zakresie zdrowego odżywiania, chorób cywilizacyjnych oraz edukacji żywieniowej. Inicjatorem programu jest Urząd Miasta Lublin, natomiast realizatorem programu od 2019 roku jest Fundacja Medicover. Program jest skierowany do uczniów klas 1-3, ale nie tylko. Program jest również skierowany do opiekunów, dyrektorów, pracowników stołówek i kuchni szkolnych.
Lubelski program, warto też zauważyć, że jest jedynym programem, który w sposób kompleksowy podchodzi do problemów czy do zagadnień związanych ze zdrowym odżywianiem, eksponując właśnie potrzebę kształcenia, edukowania osób, które zajmują się zbiorowym żywieniem w szkołach. Pamiętajmy, że bez zauważenia tych osób wszystkie działania edukacyjne, diagnostyczne robione czy do dzieci, czy do nauczycieli, czy do ich rodziców nie przyniosą takiego efektu, bo tak jak powiedziałam, dzieci spędzają dużą część swojego dnia w szkole i tam otrzymują posiłki, tam jedzą. Dlatego też bardzo ważne, żeby zwrócić uwagę na pracę stołówek, pracę tych intendentów, wesprzeć ich, pomóc naprawdę przygotować takie posiłki, które dzieci w początkowej fazie swojego życia będą chętnie jadły i będą miały zdrowe nawyki na przyszłość.
Znikają surówki, sałatki. Mieliśmy z tym problem. Dzieci często podchodząc do okienka na przykład mówiły, że proszą kluseczki, ryż, ale niekoniecznie surówki. A w tej chwili naprawdę te produkty znikają. Jest zdecydowanie większa świadomość, zarówno również wśród rodziców. Widać to po przygotowanych drugich śniadaniach, gdzie dzieci w swoich pudełeczkach mają właśnie paprykę, mają rzodkiewki, jabłka. I też fajną rzeczą, którą nauczyliśmy się tutaj w czasie tych spotkań, było to, że mamy nauczyć dzieci gryźć. Zapamiętałam to i uważam, że to jest bardzo ważne. Mamy w tej chwili ogromną liczbę dzieci z zaburzeniami mowy i ta świadomość rodziców też, że to gryzienie pokarmów jest tak ważne, jest to też zasługa właśnie tego programu. Wynikiem udziału w tym programie jest to, że kontynuujemy działania na terenie szkoły. W dużej mierze zaangażował się w to samorząd uczniowski, mały samorząd uczniowski i z radością muszę powiedzieć, że Nasza stołówka stała się takim miejscem szczególnym w naszej szkole. Mały samorząd zaproponował, aby jeden dzień w tygodniu był takim dniem wyjątkowo odświętnym wyjścia właśnie na stołówkę. Stołówka ma być nazwana, nazwa ma być wyłoniona w drodze konkursu. Mają się odbywać również zajęcia z załogą pracowników stołówki, aby oni też przekazali różne informacje, a także podzielili się swoimi doświadczeniami odnośnie przygotowywania posiłków, tłumaczyli dzieciom, dlaczego właśnie warto jeść te posiłki, dlaczego one tak wyglądają, dlaczego tak są przygotowane. Także program Jedz z głową to program, który na długo zagości w naszej szkole i mamy nadzieję, że będziemy nadal wspierani przez tak fantastycznych organizatorów tego konkursu, bo to ludzie z bardzo pozytywną energią, ludzie z ogromną wiedzą, z pasją do gotowania, do dbania o zdrowie, a wiemy, że to zdrowie zaczyna się właśnie od rodziny, od domu, od dziecka, od szkoły.
Zgodnie z tym, czego dowiedzieliśmy się na tym programie, czego wprowadzać i zarówno i nowe dania, nowe trendy i udoskonalać te, które mieliśmy już. Stosując na przykład, zastępując niektóre przyprawy większą ilością ziół, z mniejszą ilością soli. Bo dziecko jak widzi coś nowego, to bardzo często nie chce tego nawet spróbować, tak? Nie mówię zawsze, ale bardzo często, więc po prostu nawet próbujemy robić takie rzeczy, jak wymyślając jakieś danie, nazwę dla danego dania po prostu. Na przykład, żeby to nie było tradycyjnie, nie wiem, naleśniki z, nie wiem, bazylią, z pokrzywą, z czymkolwiek, no czy ze szpinakiem, ale na przykład z czymś zielonym typu szpinak, na przykład naleśniki Shreka. I chętnie spróbują, jak spróbują, no to pociągnie dalej. Jeżeli spróbują raz, to może spróbują drugi, trzeci i piąty i w końcu to będzie miało pozytywny efekt. Mogę powiedzieć, że był on inny niż takie typowe szkolenie, bo mogły w nim wziąć udział wszyscy pracownicy działu żywieniowego i to naprawdę przynosi efekty, bo też są bardziej świadomi niż tylko usłysząc to od intendenta czy od swojego szefa, że coś zmieniamy, że mniej solimy, że więcej dodajemy tego, że mniej tego, że wprowadzamy na przykład jakieś udziwnienia, bo ktoś sobie wymyślił, że będzie wprowadzał makaron ciemny na przykład.
A on się fajnie przyjął, dzieci na przykład chętnie go jedzą.
Po raz kolejny jesteśmy w Lublinie, z czego się bardzo cieszymy. Po marynarsku się ubrałam i prawie tutaj dopłynęliśmy, bo cały czas za oknem leje deszcz, ale nie zmienia to faktu, że atmosfera na sali tam obok jest bardzo gorąca. Atmosferę oczywiście tworzą niesamowite osoby. Są to dyrektorzy, intendenci, kucharze ze szkół w Lublinie. Są to osoby, które wprowadziły ogromną zmianę związaną z jakością żywienia w ich placówkach. Było to zadanie niełatwe, ale możliwe do wykonania, bo kiedy dajemy wsparcie, kiedy tłumaczymy, jak to zrobić, dlaczego to jest ważne i pokazujemy drogę, okazuje się, że zmiany są możliwe. Bardzo nas cieszą wyniki ewaluacji jadłospisów. Mamy znacznie mniej wieprzowiny, mamy więcej nasion roślin strączkowych, mamy zupy bez udziału mięsa, tylko gotowane na warzywach z dodatkiem dobrej jakości tłuszczów. Mamy więcej surowych porcji warzyw, bo jak wiecie, znacie doskonale moje hasło, dzieci nie muszą jeść surówek, dzieci mają jeść warzywa. Nie mogę się doczekać, aż skończymy nasze przygotowanie, choć jak patrzę na tempo pracy, to mogłam zdecydowanie trudniejsze przepisy dać, bo przyszli zawodowcy. Dziękuję, bądźcie z nami.